A, właśnie, jak komuś trzeba na, się napić, toaleta, coś, oczywiście jak najbardziej. Właśnie czas. Dobry czas. Czas na, czas na czas. To. E, dzieliliśmy się rytmem, czas podzielić się swoją, coś od siebie, taką improwizacją, jakimś solo. E, będziemy się dzielić solo. I e, to, to będzie gra, w której będą reguły, po to, żeby nam było wygodniej. Będziemy grać e, jakiś groove wspólny, albo oczywiście zawsze improwizacja e, do rytmu zawsze jest w cenie, może oczywiście coś zmienić. E, zrobimy tak. Osoba, która poczuje, że to jest jej czas, to jest to najlepsze, najlepszy moment dla niej, zagra sygnał. E, możemy wykorzystać sygnał e, afrykański, zachodnioafrykański, który większość z Was zna.
O, trzeci
Dzień dobry. Możemy wykorzystać sygnał.
Czyżbyśmy zagrali
Mhm.
Miłosza?
E, zróbmy tak, nie wszyscy tutaj, wiem, że tutaj na pewno nie wszyscy mogą znać ten sygnał, więc e, każdy może zagrać sygnał podobny, e, żeby wiedzieć, żebyśmy wiedzieli, że to na pewno ta osoba, e, to ta osoba jeszcze po prostu e, powie ten sygnał albo zaśpiewa. Ta, da, ta, ta, da, ta, da, da. Okay? Albo może być coś innego. Ta, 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 ta. Okay? Reszta będziemy czujni, będziemy patrzeć, ktoś, kto będzie chciał zagrać solo, to zagra nam ten sygnał. I po tym, jak osoba zagra sygnał, e, zagramy jej odpowiedź. Osoba gra ta, ta, da, ta, ta, da, ta, da, da. My gramy tak, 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 tak. To będzie odpowiedź na ten sygnał i po tej odpowiedzi osoba gra jeden takt solo. I wracamy do rytmu. I zaraz to wszystko wypróbujemy. Jak ktoś nie zrozumiał, to zobaczy, nie jest trudne. E, ja podam prosty rytm. E, powtórzcie za mną, e, wejście po chwili, kiedy będziecie gotowi. Zagramy rytm i zobaczymy, co się stanie.
Coś już jednego nie zarządził?
Podam przykład. A teraz i raz, dwa, trzy, cztery. Krótka przerwa na wyjaśnienie dodatkowych małych sugestii. Gdyby się okazało, że dwie osoby jednocześnie podadzą sygnał. Nie trzeba, a, a, to ja może przestanę. To nie. Nie. Możemy grać sygnał razem.
Nagrywam.
Odpowiemy wszyscy im i te osoby, które będą chciały zagrać solo, zagrają solo jako taki dialog na przykład. I wracamy od razu do rytmu, do grupy.
Ale razem zagrają, czy jak będą chcieli?
Mo- może, mogą zagrać razem. Jak dwie osoby przypadkiem się zgłoszą, to mogą zagrać też razem, wszystko ok. I jak ktoś, może ktoś się zgłosi, a za, nie będzie pewien, nie będzie wiedział, co zagrać, nic nie szkodzi. Trzymamy pulsację i wchodzimy w rytm, ok? Żeby nikt się nie bał, nic się nie zepsuje. E, można nic nie zagrać, będzie ok. Spróbujmy. I e, teraz, teraz ja już nie będę tak cały czas grał za was. E, powracamy znowu do tego rytmu i proszę się zgłaszać na bieżąco sygnałem. Tym albo jakimś innym e, głosem będziemy wiedzieć. I Dziękuję.
Brawo!
Ja bym, ja bym powiedział, że e, każde ćwiczenie wymaga pewnej ilości czasu, żeby się wszyscy oswoili, ale moi drodzy, czemu tak niewiele osób chciało?
Pani, nie jestem szef.
Ja byłem zaskoczony.
Bo nie postawiłeś piwa temu, który robi...
Może, może damy jeszcze raz szansę, bądźcie mili. Bo jeżeli się boicie sygnału, to można krzyknąć tylko.
Dzięki. Brawo dla was. E, jak dla mnie, to nie wiem. E, Karol prosiłeś, żebym opowiedział o tym, co robię. E, tak, rzeczywiście e, już w
Nie, nie wiem, ale to
Jak kogoś uraziło.
sobotę jedenastego e, startuję z prowadzeniem kręgów wodniarskich Drum Circles.
Nie, nie, nie. Ale ta muzyka nie znajdzie.
E, dla, tak, dla Ukrai- przede wszystkim dla Ukraińców, którzy e, pewnie niechcący, raczej niechcący musieli się przeprowadzić tutaj, zostawić swoje domy.
Nie, nie.
E, żeby pomóc im zbudować e, wspólnotę, żeby pomóc im się zintegrować, nie czuć się
Dzień dobry. To jest, to jest, jest A, ja to.
Dobre ciasto.
tak osamotnionymi, bo niektórzy dobrze się odnajdują e, w innym kraju, niektórzy naprawdę mają z tym ogromny problem.
Ostre.
E, I występuję jak w tym, w tym projekcie występuję jako część organizacji Drum Strong, e, której pochodzi z Stanów Zjednoczonych, z Caroliny.
No dobre, ale coś słodkiego. Powiedział, że ma za duży brzuch i dużo je i on y, nie będzie jak ciastka.
E, ta od, od, e, od momentu e, wtargnięcia Rosji na Ukrainę, e, ta organizacja, która na co dzień e, od lat zajmuje się wsparciem osób chorych na raka poprzez e, kręgi bębniarskie, e, postanowiła, że się odezwie i e, zaczęła prowadzić takie kręgi przede wszystkim dla dzieci z ogromnego szpitalu onkologicznego w Kijowie.
No dobra, cicho, że bądź, bo ten yy, komuś Może prowadzić tak. A ja już nie za bardzo dużo
E, znaleźli tam ludzi e, chętnych. E,
Moim można.
wysłała tam bębny, płaci tym ludziom, żeby oni e, prowadząc co tydzień e, takie kręgi dla chorych dzieciaków, e, żeby było jakoś po prostu, żeby było jakaś odskocznia, żeby było lżej.
Proszę Co powiedział?
E, kiedy e, jakiś czas temu rakieta trafiła prosto w ten szpital, e, e, no, zginęło,
Ty mówisz polskiego pierdolą matki, pamiętaj.
Nie.
zginęli, zginęli ludzie. E, część dzieci rozwieźli po różnych szpitalach.
Nie.
I nie, nie do twojego pieska.
E, prowadzący zaczęli jeździć po tych
We know nobody. Yeah, we know.
A co?
szpitalach w inne miejsca.
A kupił go?
E, sprawa się nie zatrzymała.
Dobrze.
Grają w schronach,
Może to mówi.
ale grają cały czas. Do, i teraz grają.
Raz nie naruszył.
Mnie poprosili, żebym zrobił to w Krakowie.
Diabeł Rosalia opętał to jest
Tutaj jest oczywiście inna sytuacja. Przede wszystkim właśnie napisałem do kilku fundacji, gdzie są obcokrajowcy, Ukraińcy, więc umówiłem się, będziemy grać, będziemy się dobrze bawić.
Rosalia opętał się diabeł, Maryjka. Rosalia wina. To masz A nie naruszyło,
Taki jest plan i no już mówię, wszystko jest dogadane, zaczniemy.
Będzie nagrać.
Więc
Co nagrywać?
tak odpowiadając na pytanie Karola.
A gdzie będziecie y, te kręgi robić?
Umówiłem się z Fundacją Zustricz. Oni mają jedną z siedzib na Zabłociu dwadzieścia. Tam jeszcze obok mają nad sobą Centrum Wielokulturowe. Nie wiem, może ktoś zna.
E, umówiliśmy się na właśnie pomieszczeniu e, fundacji. Zobaczymy, może, może e, tak się zastanawiam, fajnie by było to potem przelokować do piętro wyżej, e, bo Centrum Wielokulturowe ma więcej przestrzeni, ale to zobaczymy, się dogadamy. Więc e, to będą warsztaty, e, faktycznie nie warsztaty, bo Drum Circle, e, no, warsztaty zakładają tego, że czegoś się uczymy. Ja nie będę uczył grać na bębnach, tylko zrobię tak, żeby, żebyśmy dobrze się bawili, niezależnie od tego, czy ktoś gra, czy nie. Więc będą ogłoszenia, można będzie wpaść. E, oczywiście to nie będzie, e, nie będziemy sprawdzać paszportów. E, w żadnym razie. E, więc zobaczymy, ile osób się zgłosi. E, ile będziemy mieć bębnów, jak zabraknie, może poproszę Karola o parę.
Tak, właśnie z praktycznych informacji podejrzewam, że pytanie, czy to jest płatne.
To wszystko będzie bezpłatne.
Bezpłatne i drugie właśnie...
To będzie bezpłatne i dla fundacji, która, e, e, która mi pomoże zorganizować przestrzeń, i dla uczestników.
I drugie, że najlepiej jest mieć swój bęben. Podejrzewam, że kto ma, ale można spróbować bez.
E, można przynieść, ale będziemy mieć tam nie tylko bębny, będziemy mieć też dużo instrumentów perkusyjnych różnych, żeby urozmaicić e, całe to brzmienie, które stwarzamy. E, dzisiaj e, nie wprowadzałem tego, bo e, chciałem, chciałem właśnie dołączyć do was, a nie przychodzić ze swoimi regułami, że o, ja muszę mieć dzwonki, muszę mieć e, coś tam. Macie super wszystko, jakby. E, w ogóle dziękuję za e, ciepłe przyjęcie i e, super się z wami grało.
To my dziękujemy.
No to...
Żal kobiety pięknej.
Dziękuję bardzo.
Dobra, wielkie brawa dla Beda. Dzięki wielkie.
I oczywiście mam nadzieję, że nie zapomnisz się ogłosić na Krakowscy Bębniarze, jak będzie wydarzenie.
Dobrze.
Dobra? Nie zapomnij i będziemy wszyscy wiedzieć. Dobra, tradycyjnie krótka przerwka i się widzimy na części dżemowej. Zobaczymy, co tam się podzieje.
Teraz bym się czegoś.